Cześć, dzisiaj troszeczkę inaczej. Dzisiaj zrobimy sobie tier listę legend z nowego dodatku Whispers in the Well Disney Lorcana. Zaczniemy od koloru żółtego, który w tym secie nie dostał aż takich super legend jak reszta. Mamy jako pierwsze. Jako pierwsza jest Rapunzel, która jest supportem jeden dwa, dwa inkowalne, daje jeden lore. Kiedykolwiek nasza postać zostanie oznaczona supportem, do następnej tury nie dostaje damage'u, czyli działa trochę jak Divine Shield, czyli neguje jedno obrażenie w naszą postać. Karta może się sprawdzić w aggro, ale raczej w tym secie aggro nie będzie miało łatwego życia. Dlatego sama legenda, pomimo że jest naprawdę ciekawa i może być bardzo dobra, to w tym secie raczej nie będzie zbyt grana i mocna. Dlatego dałbym ją na tier B, czyli taki mid po środku. Ta legenda nie jest zła, ale nie będzie super dobra w tym secie przynajmniej. Kolejny item z żółtego, czyli The Black Cauldron, który pozwala nam włożyć postać z discardu pod tą kartę. Żeby to zrobić, musimy obrócić ją i zapłacić jeden. Następnie, płacąc jeden i znowu obracając kartę, możemy zagrać kartę spod tej karty. Item jest nieinkowalny, jest trójką, no i jest strasznie, strasznie wolny. Możliwe, że powstanie jakaś linia w żółto-stalowym deku. Przykładowo zagrywamy Mulan, odrzucamy dużego Mikiego, następnie gramy item, używamy item i w następnej turze znowu używamy item i mamy Mikiego dziesięć dziesięć Bodyguard, który questuje za pięć. Czy realnie będzie miało to sens? Raczej nie, ponieważ w tym secie mamy dużo baniszy, jak i innych narzędzi, które pozwolą nam się pozbyć tego Mikiego w miarę szybko, bez utraty lub lora, lub postaci na planszy. Dlatego item ląduje, przynajmniej na razie, w tierze D. Kolejne dwie legendy, czyli Demona i Hades. Jak co set, fioletowy dostaje giga, giga dobre karty. Ale zacznijmy od Demony, która jest za sześć, jest inkowalna, jest pięć sześć, jest nowym typem, czyli jest gargulcem, do tego jest sorcererem, villainem i storybornem. Do tego questuje za dwa. Jej umiejętność główna działa tak, że przy zagraniu egzartuje wszystkie opozycyjne postacie. Następnie, jeśli mamy mniej niż trzy karty, dobieramy tak, żeby było ich trzy. Jej druga umiejętność, która pochodzi z gargulców, czyli Stone by Day, czyli nowa mechanika gargulców, nie pozwala nam trzymać więcej niż trzech kart na ręce, ponieważ wtedy Demona nie może być ready. Ale myślę, że ta umiejętność nie będzie aż tak odczuwalna w dekach, gdzie będzie Demona grana, czyli najprawdopodobniej w fioletowo-szarym deku. Jako że ten deck jest bardzo metowy i w następnym dodatku również będzie jako top tier jeden deck, myślę, że Demona zasługuje spokojnie na S, bo będzie po prostu metową kartą legendarną, która pewnie będzie kosztowała więcej niż trzydzieści czterdzieści dolarów. Kolejna metowa karta, czyli Hades. Kolejny Hades, który jest po prostu dobry. Inkowalna piątka ze statami trzy na cztery, dość ciekawą umiejętnością, przy której przeciwnik musi się chwilę zastanowić, ponieważ kiedy zagramy Hadesa, możemy wybrać dowolną, ponieważ kiedy zagramy Hadesa, możemy wybrać dowolną przeciwną postać i albo dostajemy dwie karty, albo ta postać musi zostać włożona na bottom decku przeciwnika. No jest to removal, jest to draw, Jest to po prostu ciało za trzy cztery o koszcie pięć, jest inkowalny. Myślę, że będzie grany we wszystkich dekach, gdzie jest grany fioletowy kolor, czy to w jednej, czy to w dwóch, czy trzech, czy czterech postaciach, to zależy już od deku, ale myślę, że na spokojnie jest to tier między A a S. Czy jest lepszy od Demony? Raczej na równi bym ją postawił, ewentualnie troszeczkę gorzej. Myślę, że ten Hades również będzie kosztował dość sporo w tym secie. Następnie mamy Herkulesa. Nieinkowalna czwórka, pięć na trzy. Ta postać nie może otrzymać damage'u, chyba że w challenge'u, co jest dość ciekawą mechaniką. Ponadto questuje za dwa, lecz jego druga umiejętność wchodzi w synergię z challenge'ami, których w czerwonym kolorze jest już dość sporo, więc może w końcu Mushu zacznie lśnić. Jego druga umiejętność to, kiedy on jest zegzertowany, nasi inni bohaterowie nie mogą dostać damage'u, chyba że w challenge'u, czyli tak jak jego pierwsza umiejętność, tylko dla innych. Myślę, że to nie czas, kiedy challenge deck na czerwonym będzie jeszcze mocny, więc na razie myślę, że na spokojnie możemy go dać do C tieru, ponieważ Rapunzel powinna być troszeczkę lepsza i bardziej metowa, ale nie jest tak zły jak Cauldron, przynajmniej na razie. Kolejna czerwona karta, czyli The Headless Horseman, nieinkowalna piątka, cztery na dwa, która questuje za dwa. Kiedy ją zagrywamy, możemy zbaniszować postać z dwa ataku lub mniej u przeciwnika. Dość fajny efekt. I kolejna synergia z challenge'em, czyli kiedykolwiek zbaniszujemy wrogą postać, wszystkie nasze postacie dostają plus jeden ataku w tej turze. Sprawa ma się bardzo podobnie jak do Herkulesa. Jest to C tier, bo po prostu ten deck na razie nie będzie grany. Może w przyszłości. Kolejną interesującą kartą jest Daisy Duck z Shiftem cztery, inkowalna szóstka cztery na sześć. Dodatkowo ma support i umiejętność. Kiedy jest obrócona, wszystko to, co dodaje przeciwnik do swojego Inkwella, jest egzertowane, czyli nie może tego wykorzystać przez następną turę. Szczerze, wydaje mi się, że będzie mocna, ale nie będzie turbo O P. Mam wrażenie, że może być grana w nowym archetypie, jakim będzie żółto-niebieski, ale na pewno nie w playsecie. Mamy fajną okazję, żeby ją zshiftować na kartce jeden na cztery, ale jeśli będziemy chcieli grać agro, no to nie wiem, czy to jest odpowiedni shift target. Dlatego myślę, że może być grana w różnych innych dekach typu niebieskich, czy to Blurp w dwóch kopiach, albo i nawet Red Blue w jednej lub dwóch kopiach. Niemniej myślę, że to nie jest tragiczna karta. Postawiłbym ją troszeczkę wyżej niż Rapunzel, ale nadal to nie jest A, więc postawiłbym ją na wysokim B. Kolejna karta, czyli nieinkowalna czwórka Cinderella dwa na trzy, która questuje za jeden. Koniec naszej tury, jeśli zagramy princeskę w tej turze, możemy dołożyć kartę do Inkwella z naszej ręki i, uwaga, możemy zdrołować kartę, co jest bardzo ważne, bo nie tracimy ilości kart na ręce, a zyskujemy Inkwell. W tym przypadku myślę, że ta postać może namieszać troszeczkę w mecie. Na ten moment myślę, że to jest wysokie A. Przechodząc dalej do srebrnego koloru lub szarego, jak kto woli, mamy Goliata, czyli sześć pięć gargulca, inkowalna szóstka, questująca za dwa, z dość ciekawą umiejętnością discardowania kart.
Jeśli którykolwiek z graczy ma więcej niż dwie karty na ręce, musi wybrać i wyrzucić tyle, aby mieć dwie karty na ręce. W końcu jakaś kontra na niebiesko-zielony deck na Clarabelle. Do tego wielkie ciało, inkowalność i quest za dwa. No, jest tutaj wszystko, plus odpowiada na chyba najbardziej metowy deck w obecnej mecie, więc myślę, że na spokojnie możemy ją rzucić do A. Nie jest to S, bo utility jest troszeczkę hmm, sytuacyjne, ale na pewno odnajdzie się w nadchodzącej mecie. Druga legenda z szarego, czyli Prince Charming. trzy na dziesięć, bodyguard, za siedem inkowalny, questuje za dwa. I mamy tu ciekawą umiejętność, czyli w każdej turze można zaatakować go tylko jednym bohaterem naraz. Co daje nam naprawdę niezłe możliwości na aggro, ale z drugiej strony jest bardzo podatny na wszystkiego rodzaju removale. Jeśli nie byłby legendą, może okej, ale jako legenda myślę, że jest to raczej wysoki D tier, ponieważ nie będzie raczej grany. Okej, mogą być komba z Tianą i będzie nieśmiertelny, ale raczej wątpię, że ktokolwiek dojdzie do siedmiu inka w agresywnych dekach. Teraz dwie zielone legendy, czyli Shere Khan i Webby. Ale zacznijmy od Tygrysa. Shere Khan to nieinkowalna szóstka pięć na cztery z evasive'em, questująca za dwa. Posiada również ciekawą umiejętność, ponieważ kiedy questuje, może zbaniszować przeciwną postać z damage'em. Następnie może położyć jeden damage counter na dowolnej innej postaci. Jest to dość ciekawa mechanika w zielonym, ale nie do końca wiem, czy będzie na tyle mocna, żeby grać playset Shere Khanów w zielonym, ponieważ mamy bardzo dużo różnych innych kart w zielonym, które są po prostu lepsze. Dlatego myślę, że będzie to również karta na tierze C. Możemy go umieścić troszeczkę wyżej niż czerwone karty, ale nadal nie jest to zbyt super karta do grania. No i mamy ostatnią Webby o koszcie cztery, która jest inkowalna, jest dwa na cztery, questuje za dwa, shiftuje za dwa, ma warda i uwaga, jest to rampa w zielonym. Dlatego z automatu Webby trafia na tier A. Czy będzie ona lepsza od dwóch pozostałych? Myślę, że wszystkie w tierze A są na równym poziomie, z tym, że Webby może być po prostu bardziej grywalną kartą niż Goliath albo Cindy, dlatego przesunę ją na pierwsze miejsce w tierze A. No i tak prezentuje się moja tier lista legend z nadchodzącego dodatku Whispers in the Well. Dajcie koniecznie znać, co wy myślicie o tej tier liście i jak wy byście ustawili te legendy. Mam nadzieję, że taki format odcinka wam się spodoba i koniecznie dajcie znać, czy chcecie więcej tier list. Trzymajcie się!